Kobiety idą mocno z orientacją w lewo polityczną, a mężczyźni bardzo mocno idą w prawo.
Czego nie rozumiecie? Sami polaryzujecie społeczeństwo.
I ja nie wiem, czy oni będą w stanie na przykład się spotkać.
Się spotkać.
Tak bardzo niektórym feminizm wszedł, że mówią, że mężczyźni na podstawie statystyk to są mordercy, gwałciciele i tak dalej, bo tak mówią statystyki. Ludzie, można powiedzieć, że wśród mężczyzn jest najwięcej tego typu przestępstw i to jest tak jak najbardziej zgodne z prawdą. Jeżeli jest taka kierowana w stronę mężczyzn agresja, to się dziwią, że w odpowiedzi mężczyźni idą w drugą stronę. Przecież to jest akcja, jest reakcja. Zresztą czego ja się po tej pani spodziewałem, jak ona nie rozumie ciągu przyczyn.